Witam wszystkich. Pierwszy kurs za mną. Dostałem kurs po klienta. To był tak zwany voice booking, czyli sobie klient na miejscu określa, dokąd jedzie. Trochę zniesmaczony byłem, dlatego że musiałem po niego jechać prawie pięć mil, więc kawałek drogi. Znowu jechać. Podjeżdżam na miejsce, a ten do mnie: jesteś gotowy na dłuższą trasę? <laughs> Zawsze, nie? No i cyk do Milton Keynes, trzydzieści pięć funtów wpadło. Ja jestem zadowolony, klient zadowolony. Żeby było ciekawiej, to chciał pojechać pociągiem. Sobie przekalkulował, że taniej go wyniesie wziąć sobie taksówkę z Northampton do Milton Keynes, zapłacić trzydzieści pięć funtów i szybciej przede wszystkim, niż wziąć podwózkę na stację kolejową w Northampton, bilet, nie mam pojęcia, po ile te bilety są. No, natomiast wiem, że w zależności jaki to jest dzień tygodnia i o której godzinie jedziemy pociągiem, no to są różne ceny, no nie? Akurat tak zrobili. Niebywałe. Taksówka tańsza od biletu kolejowego. Takie rzeczy tylko u nas. Wy też macie takie sytuacje? O, u was też tam, gdzie mieszkacie, w zależności od pory dnia i dnia tygodnia są różne ceny biletów kolejowych? Chyba powinny być stałe, nie wiem. Milton Keynes, miasto, które leży rondami, rondo na rondzie. Tu praktycznie nie ma świateł. W sumie skrzyżowanie bezkolizyjne, bardzo szybkie. No i proste, nie? Ustępujesz wszystkim z prawej strony, nic cię więcej nie interesuje, nie musisz się zastanawiać, kto ma pierwszeństwo, kto pierwszeństwa nie ma, nie? Tak więc dzień zaczął się fajnie. A propos fajnych dni. Dwa dni temu miałem bardzo fajny dzień. Dobry, jeżeli chodzi o pieniążki. I dobry, jeżeli chodzi o kursy. Dostałem kurs Northampton do... Dostałem kurs z Northampton na Luton. O godzinie siedemnastej był wyjazd na lotnisko. Godzina, powiedzmy, jesteś na miejscu, jak się nic nie dzieje na drodze. A o godzinie dziewiętnastej miałem odbiór z tego samego miejsca inną osobę. Podjeżdżam na miejsce z klientami, wypakowują swoje bagaże. Jakaś kobieta obok mnie pyta, czy do Northampton. Ja mówię, no właściwie tak, będę jechał do Northampton, ale o dziewiętnastej mam odbiór. A ona to pewnie ja. Mówię, co? Jak się nazywasz? Ona się przedstawia. Sprawdzam faktycznie. No mówi, że jestem wcześniej, godzinę jestem wcześniej. No takie coś po prostu to jest To się nie zdarza. Pierwszy raz mi się zdarzyło, powiem szczerze, i szok, nie? Wiesz, wiecie, wjeżdżasz na lotnisko, musisz zapłacić siedem funtów za wjazd, czy odbierasz, czy, czy kogokolwiek zrzucasz. A tutaj jednymi drzwiami wychodzi dwoje pasażerów i tymi samymi drzwiami trzy minuty potem wchodzi kolejny pasażer. Sytuacja idealna. No i tak przez całą drogę sobie rozmyślałem, kurczę, a może to dzisiaj to jest ten dzień. Tak jadąc z powrotem, jadąc z powrotem tak sobie myślałem, a może by tak zagrać w totolotka, albo kupię zdrapki. Jak pomyślałem, tak zrobiłem. Starałem się doinwestować szczęście. Puste. A wy też czasem kupujecie zdrapki? Ludzie po prostu są naiwni, wiecie, kurczę, no też pod wpływem chwili wziąłem, wydałem pieniądze bez sensu tak naprawdę, ale jak to jest mocne, jak to jest uzależniające, wiecie, kiedyś, kiedyś pracowałem, no ponad dziesięć lat temu pracowałem w Londynie, w piątek były wypłaty. W poniedziałek taki kolega podchodził do mnie i mnie pytał, czy nie mam stówy pożyczyć do końca tygodnia, do wypłaty, nie? A co się okazało? On całą kasę, którą zarobił, oprócz tego, co go kosztowało utrzymanie, wydawał właśnie na te zdrapki. Jesus. Potem po kilku miesiącach dowiedziałem się, że właśnie przez te zdrapki posypało mu się życie w Polsce i no, spakował się. Tam się rozpierniczyła rodzina, on się spakował w walizkę, wyjechał do Anglii. Próbował jakoś to... Próbował jakoś poprzez zmianę otoczenia zmienić swoje nawyki, nie udało się. A pogoda z tych fajnych. Troszeczkę wiaterek, dwanaście stopni na plusie. Tak aż jakby powiedzieć wiosną zalatuje. A i rondo ze światłem. No, zostało nam <clears throat> siedemnaście minut do celu. Wracamy do miasta, zobaczymy, co tam się będzie działo. Stoję nie na tym pasie, co trzeba. Ajajajajaj. Skup się, skup się, skup się. I przed nos. Podziękujemy. I lecimy dalej. Już prawie jesteśmy na miejscu. Już prawie jesteśmy w Northampton. Znak pokazuje pięć mil, ale tak naprawdę to tam dwie mile. Po prostu granice miasta się przesunęły, i... a stare znaki zostały.
Ale kopci skubany. Biały dym. Z silnika niewiele zostało. Fotoradar, który nie działa. To dobrze, że nie działa. Szkoda prądu, energii elektrycznej. I tak wszyscy jadą powoli. Przed nami autostrada M jeden, północ-południe. W prawo do Londynu, w lewo do Birmingham. I wpadł kurs pod G X O. Zaczekamy na klienta. Tu sobie po prostu wykręcę, nie? Zadzwonimy do klienta. Jedziemy. Dzwoniłem przed chwilą do klienta, a ten mi mówi, że jakie G X O? Ja mówię, no spod G X O mamy odbiór. No, że jestem w domu, on z domu chce do G X O. Nie wiem, jak on to zamawiał. Zadzwoniłem do biura, na bazę zadzwoniłem, nie? Żeby to wzięli, zdjęli, kurczę, żeby mnie nie blokowało i czekamy dalej. Nie wiem, czy tam jest wszystko czytelne na tej aplikacji, prawda? Zamawiasz z punktu A do punktu B, a nie z punktu B do punktu A. Ajaj. Dobrze, że ja po niego nie jechałem, nie wiem, dziesięć piętnaście minut, nie nastałem się w korkach. Bóg wie co jeszcze. No, jeden kurs fajny, drugi niezrobiony. Kursów jest dużo, dwanaście w tej chwili mi pokazuje na mieście, ale wszystkie są oddalone no, powyżej sześciu siedmiu mil. To jest duże ryzyko, jedziesz i, i możesz się spotkać. Nie ma, po prostu nie ma. Poszedł piechotą albo autobusem. Czekam teraz pod takim ogromnym magazynem, powiem wam, tutaj kiedyś pracowałem jakieś dziewięć lat temu w tym miejscu. W tym miejscu teraz jest coś innego, wtedy była Zara, prawda? Zara, te sklepy, które tam pewnie znacie z jakichś centrów handlowych. Tam chodziliśmy z takim urządzeniem przypominającym telefon i było tam pokazane, no, to była jakaś tam aplikacja, pewnie coś w tym rodzaju, gdzie masz iść, w jaką alejkę, co odebrać. Odbierało się sukienki według zamówienia. E, zmiana była od siódmej wieczorem do siódmej rano, dwanaście godzin, cztery, czasem pięć dni w tygodniu. I <laughs> wyobraźcie sobie, że podczas takiej zmiany robiliśmy, nie tylko ja, od dwudziestu do trzydziestu, nawet więcej kilometrów. To jest ogromny obiekt. Tam powinny być, nie wiem, na rowerach, kurczę, powinni albo na jakichś rolkach jeździć. Nie tęsknię kompletnie, zupełnie nie tęsknię. Po dwunastu godzinach przyjeżdżałeś do domu, nóg nie czułeś. Masakra. Jadę po klienta niecałe dwie mile stąd.
Jakieś trzy, trzy minuty, cztery. I będę przed czasem. Będę przed czasem. Pewnie nie ucieknie nigdzie. Wyjeżdżamy z tego miejsca. Dwie mile jest ok, dojazd dwie mile jest ok. Mamy zielone światło. Doskonale. Objedziemy to ogromne rondo, a potem skręcamy w kierunku takiej wioski Collingtree to się nazywa. Zdążymy, zdążymy, zdążymy. Teraz na tym zdążymy. Pewnie, że tak. Po lewej stronie hotel Hilton w niskiej zabudowie. Tutaj na obrzeżach miast często są właśnie hotele w niskiej zabudowie. Rzadko kiedy można zauważyć, że jest, nie wiem, jakiś szklak kilkupiętrowy, nie? W szkle jakiś budynek kilkupiętrowy, to rzadkość. To już raczej ścisłe centra miast, tam gdzie nie ma po prostu miejsca. No, wiele razy stąd odbierałem klientów i stąd. No i jesteśmy na wsi. Zabudowa niewiele różni się od tej, która jest w mieście. Dobra, tu sobie wjedziemy, wykręcimy. No te domki troszkę tutaj kosztują. To jest jakieś dwadzieścia pięć procent ceny więcej niż to, co jest w mieście. Jednak płaci się za ciszę i spokój. Dobrze, to teraz dzwonimy do klienta. W sumie trzy minuty, może wyskoczy wcześniej, zobaczymy. Kolejny zadowolony klient w domku. Tym razem, tym razem odbierałem klientkę z pubu w centrum miasta. Ledwo doszła do drzwi samochodu. Jakoś wsiadła. Nie nabałaganiła. Domyślacie się, jak ledwo szła. Zaczekałem chwilę jeszcze, żeby weszła do domu. Tak, tak po prostu, nie? Żebym nie miał sobie nic do zarzucenia. Różnie bywa. Teraz jedziemy po... No przed świętami, więc ludzie szaleją z tymi zakupami. Kurwa, to się przekrzywia. Teraz jedziemy na taki shopping center. No jak centrum handlowe, nie? W innej części miasta, Weston Favell.
Też tam będzie niedaleko do przejechania. Zawsze coś wpadnie. Bądźmy pozytywnie nastawieni. Dziś mały ruch. Mamy weekend. Tutaj mają też postój, ale my stąd nie odbieramy. My jedziemy w głąb. Parking podziemny Tesco Extra. Bardzo duże Tesco. Plus mnóstwo innych sklepów naokoło. Taka galeria handlowa, można powiedzieć, coś w tym rodzaju. I już jesteśmy prawie na miejscu. Tuż za rogiem czeka klient. No to były ogromne zakupy. Ledwo zmieściłem te ryby i indyki. Po prostu cały bagażnik pod korek załadowany. Nie wiem, czy to już świąteczne zakupy, czy może ktoś jakiś tam biznesik sobie wymyślił i w domu coś robi. No, ale zapłacone. Co mnie to interesuje, nie? Dzwoniłem oczywiście na bazę, czy tam czegoś nie mają dłuższego. W pół do szóstej mam kurs do Coventry, czterdzieści dwa funty. Okej. I tak, do Coventry nie pojechałem, bo bym się nie wyrobił. Dostałem wcześniej jakieś czterdzieści pięć minut kurs, który zrobił mi dzisiejszy dzień. Dostałem kurs do Londynu, sto dwadzieścia funtów, cztery osoby. Idealnie przebiegła po prostu droga, bez korków, bez żadnych zakłóceń. Z powrotem to samo. Dzisiejszy dzień z tych dobrych. dwieście dwadzieścia funtów, jestem zadowolony. Miejmy nadzieję, że jutro będzie tak samo. Pozdrawiam, do następnego, cześć.